Siema, tu Jeff bez żadnego ogólnie przygotowania. Pewnie zaraz sobie pomyślicie, że nagrywam ten filmik na szybko. Otóż nie nagrywam go na szybko. Znaczy w sumie no tak, nagrywam go na szybko. Ponieważ przyszłam z informacją, bo tak, teraz znowu nie wiem, co będzie z kanałem. Muszę o tym poważniej porozmawiać z Draco, ponieważ nasze relacje się naprawiły. Tak, naprawiły się nasze relacje, więc w sumie nie wiem, czy się cieszycie, czy nie. Oczywiście chcę, żebyście pisali w komentarzach, czy ten kanał ma być tylko mój, czy ma on być prowadzony też z Draco. Ponieważ chciałabym wiedzieć, czy ma być prowadzony z Draco i ze mną, czy tylko ja mogę prowadzić. Tak. Ogólnie to troszeczkę za oświetlenie, no ale trochę na dworze jest krucho, znaczy krucho ze światłem, no po prostu u mnie, bo jak patrzę, to mam taką magiczną lampkę i jeżeli ja ją zgaszę, to będzie tak. Trochę, nie wiem, czy lepsze, czy gorsze światło, ale w sumie dobra, może tak być, bo jest trochę dziennego. No więc macie do wyboru te dwie opcje, ale do mojego telefonu to jest chyba gorzej. Tak, dobra. Więc macie do wyboru te dwie opcje. Albo ja ten kanał prowadzę z Draco i jeden, albo tylko ja. Piszcie w komentarzach, zrobimy takie ala głosowanie, jeżeli... No i zobaczymy, co wygra. Losowanie... Ble, losowanie. Głosowanie trwa do, uwaga, uwaga. Ta, zacinka. Losowanie trwa... Ja nie wiem, co ja mam z tym losowaniem. Po prostu tego nie wiem. Ale to głosowanie, teraz powiedziałam dobrze, trwa do końca tego tygodnia. Bleh. Do końca tego tygodnia. No jasne, no tak, pewnie, czyli do niedzieli. I nie. Otóż to głosowanie trwa do następnej soboty. O, więc do następnej soboty, czyli to dzisiaj mamy 5 sierpnia, czyli do 13 sierpnia? Dobrze liczę? Czy do... Do 13 chyba sierpnia, albo tam do 14, ja nie wiem, nie umiem liczyć. No, nie byłam dobra nigdy z matmy. <laughs> Więc, ale to chyba 13 jest. No to do tego 13 sierpnia. Tak, tak. Więc ja będę czekać.
Na wasze opinie. No to sorry, jeżeli ten filmik był głupi, ale świeżo co wróciłam z wyjazdu dzisiaj i w ogóle głupawka. Niestety nic tam nie nagrałam. Znaczy coś tam nagrałam, ale to chyba tego jednak nie wstawię. Złożę rezygnację. Znaczy składam rezygnację. Dobra, sorry, trochę mnie odwaliło, a więc to tyle. Czekam na wasze komki i dziękuję za 441 subskrypcji, bo to jest dużo. To dziękuję, papa. Pa. Kocham was. No, to papa.